Czekam właśnie na Barsona, już tam idzie.
To ty już nagrywasz.
<laughs> Tak.
Dobra. Betek.
Dobra, jak coś to Barson już jest.
Tak.
Bawi się z psem.
Chodź. Masz. Będziemy otwierać player picki, Betuś nam opowie ze mną.
Tak, dzisiaj y, taki vlog, którego ktoś może kogoś to nie obchodzić jakby, bo FIFA.
Będzie mi ręka śmierdziała teraz. No.
Ale dobra, nieważne, lecimy, bo ja już się doczekać nie mogę.
Dobra. Alan.
Holland, Holland.
Hal, hal.
Da, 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 da.
trzysta dziewięć to są wygrane?
Tak, mam więcej przegranych.
trzysta... O,
Ej, czekaj, bo nie wiem, czy się nagrywa. Ogólnie nie wiem, nie wiem ogólnie, czy będzie nas widać. Barson, weź sobie krzesło i tu podjedź. Włączę jeszcze nagrywanie na Xboxie. O, znów zapomnę i znów się coś nie nagra.
I... No, tak jak często wczoraj, dwa tygodnie.
Spokojnie.
Spokojnie jestem przecież.
Czekaj.
Jestem wyrafinowanym człowiekiem.
Yy. No i pa, rozpocznij nagrywanie.
Rafinerowani, jak to tam Marcin mówił potem.
Nie pamiętam.
Mnie kurwa kręgosłup boli po wczoraj, po tych sankach.
<laughs>
Wiesz, siedzonko był taki zjeb...
A dzisiaj będziemy musieli dograć do ostatniego odcinka, bo trochę za krótkie to wyszło.
Ała.
Wysz wyszedło, wyszło.
Kurna, no. Ale boli masakrycznie tutaj kręgosłup na dole.
Ej, no parze się nie chce, czemu się nie chce nagrywać?
No to kliknij, no.
No i pa, nagrywanie zostało rozpoczęte i czekaj.
Nagrywanie zostało rozpoczęte.
Niech to... O! No!
Coś się zepsuło, a ja sobie słuchałem.
Ja nie wiem, bo ja tu mam...
Ty masz git, ty nie musisz nigdy poprawiać. Ty się budzisz kuźwa już z ułożonymi.
<laughs> Tak! Nie muszę to...
Ręką przejedzie już ułożone, a ja pod kran łeb, uczesać, zesprejować, potem jeszcze raz uczesać.
No. Mm. Ej, to co zrobić, jak to się nie nagrywa?
Nie nagrywam odcinka.
Dobra. To ja otwieram jednego player picka, ty drugiego.
Spoko.
Dobra, jak coś, sorry, ale no będzie musieć... A, okno jeszcze zasunę. Bo widzisz, widzisz, są takie kreski.
To czekaj, zasunę. Widzę, widzę, zasunę.
A, dobra. Czekaj. Patrz, przedmioty. Okej.
Mówię o wygranej jedynej możliwej cudownej.
Dobra, jest git. Okej, ja otwieram jednego, Barson drugiego, zobaczymy.
Będzie Depay?
No, ja liczę na albo Depaya, albo na Griezmanna. Myślisz, że uda się któregoś?
Nie.
A, okej.
To jest FIFA.
Dobra, trzy, cztery. I...
Yy, En-Nesyri?
N N S N S
<laughs> Dobra, to we, wezmę tego, tego, tego typa.
N S.
Dobra, i masz drugiego. To Gold trzy, więc...
Dobra, poka młody, co tu siądzie o, o Zahawi.
Zahawi weź. Nie najgorsze w sumie. Szkoda, że nie ma ten Depaya.
Szkoda.
No Depayem bym sobie pograł. Ale dobra. Nie jest najgorzej.
Nie jest, co teraz?
Wyślij. Dobra. Jak coś to... A w sumie dawaj jeszcze paczkę jakąś. Co z tego? Czekaj, mogę? Padzika? Mam sto siedemnaście.
<laughs> Oskubany!
<laughs> To wszystko na toty. Złota paczka. Może jakąś... Jakąś lepszą, żeby... Złota... Dobra, tą.
Tak?
Złota...
Co ta paczka za...
Tak, ale tylko jedną, bo...
A ja mam otworzyć?
No, klikaj.
A powiedz, czy będzie walkout chociaż. A nie, przecież ja pamiętam, jak się to rozpoznaje.
Dobra. Ja wstanę, bo... Może, może coś siądzie.
Stary wstał.
Nie ma, do... <laughs> Nawet nie ma ekranów.
Nie ma. Ja pierdolę.
Ty to chyba nie umiesz.
Dzięki.
Dobra.
Kto to?
Lazzari. Dobra.
Lazzari, ale ma tempo też w miarę średnie.
To teraz pewnie obejrzymy sobie jakiś horror, coś.
Mam wybrane.
Yy, I pójdziemy nagrywać odcinek, więc...
O, diaby. Diaby.
Dwa cienie trafił chłop.
No i widzisz.
Dobry. Bo dzisiaj musimy jeszcze dograć parę scen do odcinka, w sensie do takiego vloga z Sany, którego pewnie widzieliście już, ale y, coś Marcinowi się z telefonem stało.
Tak. Sanek. Zepsu, coś się stało i nie było mnie słychać. Znaczy nas nie było słychać, ale ja dzisiaj mam telefon, także jak się Maxowi nawet coś stanie, ja nagrywam.
Nie, nie mam. Ja nawet kamerkę ładowałem, więc w sumie dzisiaj będzie git.
Ule.
Y, I pewnie wrzucimy to do odcinka, którego widzieliście. Tak, bo na pewno. Dobra, no to na razie lecimy. Jak coś jeszcze będzie się działo, no to będziemy wam nagrywać. Dobra, teraz właśnie sobie jemy tortillę, Barcon zrobił. Yy, i oglądamy horror. Jak on się nazywał?
Happy Death Day to you.
No, więc pewnie oglądniemy to i pójdziemy.
Na sen.
Tak, bo ogólnie dzisiaj cały dzień sypie, więc troszkę tego śniegu pewnie będzie.
Mhm.
Więc będzie się na pewno jeść lepiej niż yy, wczoraj.
Może tak być.
No bo wczoraj na przykład u Marcina, jeśli wy to widzieliście w sobie parę dni temu, jak jeździliśmy, by, takie wystawały. Yy,
Kretówki.
nie tylko. Coś tam jeszcze wystawało.
W ogóle jakieś takie było.
No bo mało śniegu było, a wydaje mi się, że dzisiaj już trochę tego będzie.
Widziałeś? Zdjęcie mu od tyłu ktoś zrobił i wysłał.
Dobra, to kończymy, bo oglądamy horror.
No. No.
Dobra, próba numer jeden.
Dobra, nagrywanie.
Trzy, dwa, jeden.
<laughs> Dobra, już idzie, idzie.
Próba mikrofonu. Raz, dwa, raz, dwa.
Spoko, spoko. Mm, dobra, tak więc y, jestem ja i Barcon.
Nagrywa. Siema.
<laughs> Jaki cicho teraz. Ogólnie jest taka, taki problem, że chciałem sobie Xboxa zrobić, że mógł to s- streamować z Xboxa, ale się nie dało.
Siema.
Więc otworzymy sobie
<laughs> O kurwa.
na webapie.
<laughs> Zakrztusiłem się Tigerem.
<laughs> A ja Monstera piję.
<laughs> Dobra, że może to wy... Nie wiem.
Dobra.
Dobra, co teraz robimy?
Ogólnie to tak, jeśli chodzi o jakieś dobre karty, to jest Ben Yedder, Pogba. Yy, no, jeszcze ten Miller i Insigne, ale to już tak, wiecie, słabo. No i Ndombele, to są takie lepsze karty, które będziemy chcieć trafić, więc widzimy się dopiero, jak zaloguję się na webappa.
Może tak dzień.
<laughs> Grubo, grubo. <laughs> Dobra, lecimy. E, Okej, mamy, jesteśmy już na webapie, sprawdzę jeszcze, czy się nagrywa, wszystko się nagrywa.
Dopiero.
Dobra, jeszcze, jeszcze próba tak, sprawdzę sobie. Dobra, widzicie wszystko, okej. E, Gold trzy jak zwykle, no ja lepiej nie umiem. Jakby chodzi o toty, no to mam y, chyba sto trzydzieści, sto czterdzieści około paczek. Y, w miarę spoko paczki, te początkowe to są w miarę słabe, ale to wiecie. I lecimy. Jak myślisz, kogo trafię? Trafię kogoś dobrego?
Myślę, że tego siedemdziesiąt sześć.
Dobra, trzy cztery.
Ten dokładnie, o którym myślę, ten taki z blond w włosach. Dawaj.
O dobra, na razie jest sztos. Czekajcie, kto tu jest najdroższy? Ej, jest sztos nawet. Tielemans, Koopmeiners. E, Tielemans. Gdzie jest ten? Ej, no to biorę Stonesa chyba. Albo Tielemansa. Kogo byś wziął?
Bier tego z Leicester. Stonesa. Tielemans.
Dobra, biorę Tielemansa. Ej, na razie spoko. I kolejny, trzy cztery. Miller! Jest! Ależ, ale koks!
Wow!
Ale koks! Ile on kosztuje? pięćdziesiąt tysięcy. Ej, git jest.
Super.
Ogólnie chyba jedna z lepszych nagród ostatnio.
Flex to tak. No przecież ty i tak go nie możesz sprzedać.
Yy, ale do S B C albo jakieś wyzwania jak będzie, no to chłopie wiesz, idealnie.
No.
Ej, sztos.
No.
Ja się cieszę, czekaj, wszystko do klubu. Pokażę wam jeszcze mój skład.
No.
Yy, ogólnie jest słaby.
Coś takiego. No takie trzy na dziesięć. <laughs> Nie no, nie jest najgorzej. Kupiłem ostatnio Mkhitarjana i tego traf-, tego zrobiłem w tych, y, sezonowych Duncan. Osimhen, nie wiem, czy ogólnie pokazywałem mój skład. Możliwe, że kiedyś tam pokazywałem, ale to już dawno.
Chyba nie.
Y, I ogólnie ten tawarnie, Tavernier jest sztosem, bo on może dostać, y, upgrade tej karty. Mimo że już jest jednym z, chyba jednym z najlepszych albo najlepszym prawym obrońcą. Więc dobra, no to chyba to było na tyle. Dzięki za oglądanie, to był taki odcinek typowo z FIFA. Nie, Barcon?
Tak jak ostatnio było.
Kiedy ostatnio?
Nie, ty nie wrzuciłeś tego jeszcze.
Nie, nie, bo to będzie właśnie do tamtego. W sensie, tamto poprzednie widzieliście tydzień temu, a to widzicie dzisiaj, bo to nagrywam teraz i za chwilę to pojawi się na YouTube'a.
Mhm.
No, więc dzięki za oglądanie, siema.
Siemano.
Five, six, seven, eight.
Dance with me in my backyard, boy. Looking super fine in your corduroy.